Siemano!
Siemano! Witajcie w naszym najnowszym filmie i dzisiaj pokażemy Wam najlepsze kosmetyki, jakie chyba kiedykolwiek miałyśmy.
No.
<laughs> Naprawdę.
Nie dość, że bardzo ładnie się prezentują, tak wiecie, wizualnie, to jeszcze oczywiście są świetnej jakości i mają naprawdę fantastyczny wpływ na naszą cerę, zresztą później się przekonacie.
No dobra, zaczynamy. Z racji tego, że już jest wiosna i zbliża się lato, więc musimy dbać o swoje piękne cery i piękne ciała. I my kiedyś zamówiłyśmy sobie jakieś tam produkty z tego sklepu, a teraz dostałyśmy gigantyczną paczkę i ja po prostu skaczę pod sufit z radości. Skaczę pod sufit z radości. Są takie super rzeczy.
No, bo w ogóle Aniela ma świra na punkcie dbania o swoją cerę, więc ona to naprawdę skakała pod sufit.
Ja kocham rzeczy z aloesem, a to są właśnie głównie z aloesem z Korei Południowej. Jeśli macie problemy z cerą, macie trądzik, macie pryszcze, to słuchajcie, takie produkty z aloesem wyleczą go na 100%. I mi teraz znowu cera się popsuła. Mam pryszcze na policzkach, które przykrywam sobie oczywiście podkładem, więc ich tak bardzo nie widać jak bez podkładu, ale kiedyś właśnie używałam tego typu żele do twarzy myjące i zniknęło mi totalnie. Ja miałam po prostu czerwony trądzik, nie wiem skąd on się bierze, to jest straszne. I teraz on mi powraca powoli, więc jak ja zobaczyłam po prostu tą paczkę z tymi aloesami, Matko Boska, dziękuję, że jesteś, dziękuję, że jesteś, to jest 99% aloesu.
No, w ogóle ja uważam, że obok oleju kokosowego, który jest moim numerem 1 wśród kosmetyków, aloes jest na drugim miejscu, bo też ma masę wspaniałych właściwości, zwłaszcza jeżeli w tych kosmetykach jest go aż 99%. No tak jakbyś przyłożyła sobie liść aloesu do twarzy.
No, to zacznijmy może właśnie od tych dużych. To jest żel do ciała, do twarzy, do wszystkiego. Właśnie 99% aloesu, żel wielofunkcyjny. Ten aloes jest z Korei Południowej, to już mówiłam, łagodzi zaczerwienienia, podrażnienia, doskonale nawilża, jest idealny do każdego typu cery, do każdego człowieka, do każdego wszystkiego.
Do ciała też. On mi się super przyda na mój wyjazd, który niedługo się odbędzie.
No. I tutaj też są właśnie trzy takie żele.
Mini, mini aloesiki.
Tak, jest żel aloesowy pod prysznic, jest taki sam, tylko że mniejsza miniaturka. Bartiemu to damy <laughs> na spróbowanie.
To jest taki trochę odpowiednik chyba balsamu. Balsamu, kremu, no żel.
I jest taka pianka do twarzy oczyszczająca. Ja już chyba zaraz sobie wyleję to na twarz.
Wszystko, cały ten aloes.
No i jeszcze co do aloesu, to mamy maseczki.
Maseczki będziemy różne stosować, nie tylko z aloesu, ale również z innych. O, tutaj zaraz Wam pokażemy z różnych rzeczy.
No, bo aloes nawilża skórę, wspomaga procesy regeneracji skóry, działa przeciwzmarszczkowo oraz przeciwstarzeniowo. No i te zaczerwienienia likwiduje, no generalnie będzie po nim piękna, gładziutka twarz, jak pupcia niemowlaczka.
Tak jak mają na przykład Azjatki, bo Azjatki są znane ze swoich pięknych cer. Tam, szczególnie w Korei, jest taki kult dbania o cerę i te kosmetyki, większość z nich jest właśnie koreańska. Koreańska pielęgnacja twarzy to jest w ogóle jakiś po prostu miliard książek jest pisane na ten temat. Dlatego te kosmetyki są naprawdę, naprawdę dobre.
No, te Azjatki albo mają właśnie mega poniszczoną cerę z trądzikiem, albo mają alabastrową jak pupka niemowlaczka.
No.
Co do maseczek, jeszcze tutaj mamy maseczki kotka i maseczki pandy.
Panda.
Maseczka kotka ma na celu przeciwdziałanie powstawania trądzikowi. Ma działanie przeciwzapalne, łagodzące oraz antybakteryjne. Stosuje się je tak, że się wyciąga, po prostu zakłada na twarz, po 15-20 minutach zdejmuje, wmasowując to, co zostało w twarz. Ta idealna dla mnie.
Tutaj tak samo to wygląda, tylko że ta jest, jak sama nazwa wskazuje, panda, redukuje te wory, cienie pod oczami. Będę pandą, pandą bez cieni.
A ja będę kotem. No dobra, to Ada o tym opowie, bo się podjarała tym jak dziecko, jak to zobaczyła.
No bo ponieważ trzecim kosmetykiem na mojej tej takiej top liście jest również zielona herbata, a w zasadzie ekstrakt zielonej herbaty, wyciąg z zielonej herbaty, czyli to nie jest kosmetyk, tylko wiecie, składnik.
Jajka. Ty pijesz herbatę, smarujesz się herbatą, wszystko.
Ja jem herbatę, wszystko robię z zieloną herbatę i to są, patrzcie, jajka. Jajka, które oczyszczają twarz i one właśnie zawierają w sobie ten ekstrakt z zielonej herbaty. Na stronie są też tych kosmetyków MyAsia. Też jajeczka z węglem, czyli takie czarne, albo takie też czerwone są, one chyba są z glinką jakąś. Natomiast ja wybrałam zieloną herbatą, bo zielona herbata jest cudowna.
No, ja sobie położę je właśnie w łazience i razem z tygrysem będziemy sobie stosować, bo on też dba o swoją twarz, tak jak ja. I każdego wieczoru myjemy sobie twarz razem, więc teraz będziemy tymi jajkami myć.
No. Ale w ogóle jak to super wygląda, to jest idealna rzecz na prezent dla kogoś. Dajesz, patrz, to dla ciebie prezent.
No. A ta osoba tak, jajka, nie, nie chcę jajek.
Jajka?
Ale to są jajka z zielonej herbaty, z Majazja, super sklep z świetnymi jakościowo produktami.
Teraz żel do czyszczenia twarzy, też dla osób, które mają skłonności właśnie do niedoskonałości. My mamy duże problemy z cerą, z Adą.
Mhm.
Co prawda nasza cera jest różna.
Inna jest.
No.
Ja może nie mam aż takich właśnie z wypryskami, ale bardziej z taką ziemistością, szarością i tymi, wiecie...
Biedna! No ty masz 10 kolorów skóry, więc na pewno ci aloes wygładzi to wszystko.
No.
A to właśnie dla osób, które mają takie kija, takie pryszcze.
To są takie pianki, to nie są takie w sumie żele myjące, tylko pod wpływem właśnie takiego pocierania robi się super pianka na twarzy, więc jest bardzo delikatne i na pewno nie podrażni skóry.
I na koniec takie w kształcie babeczki słodziutkiej. Mamy tutaj balsamy do ust. Jak czarodziejka z Księżyca. Ona miała taką broszkę i ją tak otwierała.
No właśnie, no.
Moon makeup!
Tyż i my smarujemy usta.
No, więc ma to bardzo słodziutki taki zapach
Wisienkowy.
wisienkowy i zostawia na ustach taki lekko różowy kolorek.
Idealny gadżet też właśnie na prezent, moim zdaniem.
I idealny do zrobienia zdjęcia oczywiście na Insta.
<laughs>
Śliczne, no. No generalnie właśnie te opakowania są takie ładne, idealne do robienia zdjęć na Instagrama, więc my na pewno obcykamy i polecamy przede wszystkim, bo naprawdę opinie mają świetne.
No. Rewelacja.
No to tyle chyba na dzisiaj. Koniecznie wpadajcie na tą stronkę myasia.pl. Poszukajcie sobie czegoś, koniecznie zamówcie te produkty z aloesem, bo to jest po prostu must have chyba każdej dziewczyny.
No.
No, a ostatnio używałam właśnie z aloesem, to w ogóle nie ma już tego produktu, który ja używałam, więc cieszę się, że te powstały i są dostępne i mam ich dużo na najbliższe kilka miesięcy na pewno.
No, a ja też polecam fanom oczywiście Azji i wszystkiego co azjatyckie, koreańskie, japońskie, bo jak wiecie, ja jestem fanką i oni tam mają naprawdę świetne te gadżety, bo to nie tylko kosmetyki, to są gadżety. Must have!
To zostawcie kciuki w górę, wpadajcie na naszego Instagrama oraz Facebooka i subskrybujcie kanał. I żegnamy się z Wami, buziaczki dla Was. Mua!